Płyniemy promem przez Wartę. Kurs co piętnaście minut.
Od stosem się wjeżdża i zjeżdża pomału i na surowo. Zawsze jest pewnie. No nie są złe wyjazdy, ale jest bezpiecznie.
I prom przywiązany jest do tej liny, tak jak już Wam pokazywałem na tamtym, tamtej przeprawie promowej. I on sobie tutaj przepływa. Czy tu jest jakiś silnik, czy pan kręci normalnie?
A po cholerę, panie, silnik, dosyć tego prądu idzie. A od czego jest woda?
A,
Też jest prąd wody. Tak zwany nurt.
a w ten sposób?
No.
Aha.
Nie, wszędzie kurde tylko prąd i prąd.
Prąd i prąd, nie?
No tak.
I czysta energia i odnawialne źródła, a drożeje kurwa co rusz to.
A,
Miało być tanio, ekologicznie.
tak, tak.
Miało być tak dobrze.
Tak jest.
W muzeach, gdzie też nie patrzono, nie patrzono.
No.
No to jest ta noc muzeów chyba tak zwana.
Nie, nie, nie.
Także przepłynęliśmy na drugą stronę.
Dobra, niech pan zjeżdża, bo już tu czekają.
Dobra, dobra, dzięki. Dobra, dzięki. Do widzenia.
No zobaczcie, myśmy przepłynęli, a tu już prom płynie w drugą stronę. I prom płynie z nurtem, jak to się mówi. Także tu yy, ten promowy, pan obsługujący prom, odpowiednio ustawia ten prom yy, do nurtu rzeki. I ten prom sobie płynie. On jest tam przywiązany do tych, do tych lin. No i znowu będzie prom z drugiej strony. No niesamowita atrakcja. Także takie tutaj zalecenia, że w czasie przeprawy trzeba wysiąść z autka. No i już autko jest z drugiej strony i prom będzie czekał teraz na kolejnego, który będzie chciał tutaj przepłynąć. Tutaj mamy dzwonek i aktualnie prom kursuje od godziny siódmej do dziewiętnastej. W niedzielę i święta, no niestety jest nieczynny. Także załapaliśmy się jeszcze na ten prom. No już niedługo będzie godzina siedemnasta, także podejrzewam, że może byliśmy już jednymi z ostatnich, którzy przepłynęli tym promem.